To jest projekt, który ciągle realizujemy i to, co robimy obecnie. Realizujemy projekt we Wrocławiu przy Słowiańskim Wzgórzu, Klimt House, prestiżowy apartamentowiec na Mokotowie w Warszawie.
W bliskim sąsiedztwie kompleksu leśnego pasma Dębińskiego, znaną nam górą Telegraf. Pasmo przechodzi w następny kompleks leśny Gór Posłowickich, oczywiście z naszym parkiem rekreacji Stadion. Mamy bliski kontakt wzrokowy także z kompleksem leśnym Sukowa, z miejscowością Marzysz, która jest w tym miejscu położona. Tworzy się enklawa całej jakby zabudowy zielonej, powiązanie tutaj z otaczającym nas terenem. Szanując kontekst miejsca, stwierdziłem, że wszystkie obiekty lokalizowane na działkach muszą uszanować, muszą być jakby no, w pewnym połączeniu z przyrodą, otaczającą nas przyrodą, otaczającym nas widokiem. Dlatego bryły budynków są powiedzmy niskie. To jest prosta bryła budynku bez zbędnego detalu architektonicznego. Mamy w każdym budynku zaakcentowanie strefy wejściowej, pewien ukłon w kierunku tradycji. Akurat w zabudowie szeregowej jest to podkreślenie poprzez pionową ścianę i akcent no, wejścia. Chciałbym pokazać ten piękny widok Babiej Góry i zaprosić koleżankę od marketingu do opowiedzenia dalszych walorów osiedla.
Sprzedaży, jeśli się nie mylę. Że zostanie zachowana koncepcja architektoniczna, czyli ogólny wygląd budynku, jak i jego kolorystyka. Proponujemy bardzo atrakcyjne ceny, o czym myślę świadczy fakt, że w przedsprzedaży udało nam się zbyć już około 20% działek. Nasze ceny kształtują się w granicach od 142 zł za metr kwadratowy do 227 zł. Ceny uzależnione są od położenia działki na terenie osiedla.